Witam Was bardzo serdecznie. Anna Mandrela, kanał Ryngraf. W niedzielę o dziewiętnastej zapraszam Was na cykl Czytamy Razem i jesteśmy już dzisiaj w ostatnim rozdziale książki Tomizm Garrigou Lagrange'a wobec wizji filozoficznej Teilharda de Chardin. Chodzi po prostu głównie o to, żeby pokazać dwie różne filozofie Kościoła na początku dwudziestego wieku, czyli również to, w których punktach w teologii zaszły takie największe, najbardziej radykalne zmiany. Ja zachęcam, żeby subskrybować kanał, żeby komentować. Dziękuję wszystkim, którzy wspierają. Jeśli znacie Polaków mieszkających w Szwecji, to w najbliższą sobotę, czyli trzeciego września, zapraszam na spotkanie w Sztokholmie. Informacje znajdziecie na mojej stronie, może też tutaj właśnie w opisie się postaram podać dokładną datę, miejsce. Serdecznie zapraszam. Będziemy mówić tam o rotmistrzu Witoldzie Pileckim i wkrótce również odbędzie się premiera audiobooka Duchowość i charakter Witolda Pileckiego. A dzisiaj przechodzimy do ostatniego rozdziału, na który jeszcze przewidziane najbliższe dwa albo trzy albo cztery tygodnie. Zobaczymy, jak nam to się rozłoży. Temat jest ciekawy, albowiem będziemy głównie analizować artykuł Garrigou Lagrange'a Dokąd zmierza nowa teologia, który w języku polskim ukazał się w dwóch częściach, w jednym ze starych numerów Zawsze Wierni, jeśli macie możliwość do tych archiwalnych numerów sięgnąć, ale wiem, że też jest dostępna kopia, dostępna za darmo w internecie. Jeśli wpiszecie ten tytuł, to na pewno taki artykuł będziecie mogli znaleźć. Jest to bardzo ważny tekst pokazujący, czym jest nowa teologia. Jeśli śledzicie ten cykl, to jakiś czas temu mówiliśmy o tym, czym jest modernizm w Kościele katolickim, czym jest nurt modernizmu. Pokazaliśmy główne cechy tego modernizmu.
I właściwie, jak stwierdza Garrigou Lagrange, nowa teologia to jest powrót do modernizmu. To jest modernizm odrodzony pod inną nazwą, z nowymi przedstawicielami, którzy jednak nie przyznawali się wcale ani do nazwy nowa teologia, ani do modernizmu. Nazywali swój ruch ruchem powrotu do źródeł. Oni twierdzili, że wracają tak naprawdę do źródeł chrześcijaństwa, do tego, co najbardziej pierwotne. Czyli w praktyce pojawiły się tu właśnie różne takie teorie, że na przykład stół był bardziej pierwotny niż ołtarz, należy powrócić do stołu. Problem był taki, że wiele z tych teorii, które oni proponowali, no tak naprawdę nie mieli na to żadnych źródeł, żadnych dokumentów. I drugie pytanie, które się pojawiło, no to dlaczego wracać do jakiejś takiej pierwotnej tradycji, zamiast do tego, co Kościół dogmatycznie i przez swoją tradycję zatwierdził, gdyż mowa jest również w Kościele o takim zdrowym rozwoju, związanym również z tym, że wraz z czasem teologia odkrywała ważność podkreślania realnej obecności Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie, jak i również rozwój filozofii katolickiej, który tak najdokładniej, najpełniej został spisany przez świętego Tomasza z Akwinu. Ci przedstawiciele nowej teologii sięgali na przykład do Orygenesa, jednak Orygenes miał jeszcze pewne w sobie naleciałości gnostyckie. To nie jest ta um, myśl, która ma te zasady tomistyczne, o których będziemy sobie mówić za jakiś czas, gdy dokładnie będziemy analizować główne dwadzieścia cztery tezy tomistyczne. Więc na początku tutaj na wstępie ważne podkreślenie, że sami przedstawiciele nowej teologii nie chcieli używać tej nazwy i twierdzili, że oni tak naprawdę wracają do tego, co najbardziej pierwotne, do jakiejś takiej właśnie pierwszej tradycji, która byłaby przez innych zapomniana. Zanim jeszcze przejdziemy dalej do tej nowej teologii, przyjrzyjmy się temu, co pisał, co mówił nasz dominikanin Garrigou Lagrange. Dla tych, którzy nie słuchali poprzednich części, nie martwcie się, tutaj akurat wchodzimy w nowy rozdział, ale cała książka, którą omawiamy, jest poświęcona porównaniu Dominikanina, który szedł po linii świętego Tomasza z Akwinu, i Teilharda de Chardin, który, jak pokazujemy, no miał swoje zupełnie nowe pomysły, które w ten nurt modernizmu i nowej teologii jak najbardziej e, się wpisują. E, Nowa teologia. Tutaj będziemy w trakcie tych kolejnych e, programów pokazywać na teologiczne wnioski, do których te założenia filozofii modernizmu prowadzą. Więc najpierw zadajemy sobie pytanie, jaka jest dla Dominikanina, dla Garrigou Lagrange'a natura, rola teologii jako nauki. On odrzuca dwa skrajne podejścia. Pierwsze podejście, które odrzuca, pojawiło się między innymi w książce Marina Zoli. Jest to twierdzenie, że wszystkie teologiczne wnioski, które zostały wydedukowane z przesłanek wiary i rozumu, powinny zostać automatycznie zdefiniowane, zweryfikowane jako nieomylne nauczanie Kościoła. No ale taka propozycja by ograniczyła istnienie różnych szkół w katolickiej teologii, spory między tymi szkołami. Wtedy na przykład wszystkie wnioski z jakiegoś traktatu, na przykład z traktatu o Bogu świętego Tomasza z Akwinu, no musiałyby być automatycznie uznane za dogmat wiary. To by zakładało prymat wiary nad rozumem, to by się nie zgadzało z rolą teologii. Drugi, zupełnie skrajny pogląd to jest pogląd tych, którzy by twierdzili, że sama teologia nie może dojść do żadnych pewnych konkluzji, że jest niewystarczająca, że tylko rozum jest czymś pewnym, a teologia nie jest właściwie nauka. Garrigou Lagrange obydwa te stanowiska obala, twierdzi, że żadne z tych stanowisk nie zgadza się z tym, co głosił święty Tomasz z Akwinu. Zdaniem dominikanina teologia nie może istnieć bez metafizyki, ponieważ wyjaśnienie prawd wiary jest zależne od tego, co metafizyka nam mówi o Bogu jako o pierwszej przyczynie. A zatem, co ważne, teologia jest nauką, ma charakter naukowy, ponieważ jak każda nauka wyciąga wnioski z przesłanek, dochodząc tym sposobem do wiedzy.
Jest to natomiast wśród wszystkich innych nauk teologia jest jedyną nauką, która się opiera na boskim objawieniu. Zatem wnioski, do których ta teologia dochodzi, nie mogą być jakąś artystyczną wizją, ani zuchwałymi wymysłami teologa, ale muszą być rezultatem racjonalnej argumentacji. I głównym zadaniem teologii, poza apologetyką, będzie ustalenie i zachowanie dokładnego sensu prawd objawionych przez Boga. Teologia powinna używać uniwersalnych pojęć, które obowiązują zawsze i wszędzie. Dlatego też teologia powinna czuwać, aby nigdy nie popaść w relatywizm. Z jednej strony teologia jako nauka stoi wyżej od metafizyki, ale niżej od samej wiary. I też nie jest prawdą, i o tym pisze Garrigou Lagrange z pozycji tutaj tradycjonalisty, więc to nie jest tak, że mamy mieć całkowity zastój. Nie jest jego zdaniem prawdą, że teologia nie może w żaden sposób się rozwijać. Z taką teologią w stanie doskonałym będziemy mieć do czynienia dopiero w niebie. Taka idealna teologia byłaby czymś niemożliwym tutaj na ziemi. Jest to bardzo ważne stwierdzenie, ponieważ właśnie neotomiści tacy jak Garrigou Lagrange byli oskarżani o to, że uważają, że to ich poglądy już stanowią niejako ostateczną teologię i że są przeciwni wszelakim zmianom. Garrigou Lagrange wyjaśnia to w następujący sposób. Chodzi o to, że dogmat wiary nie polega na tym, aby odkrywać nowe prawdy, ale na tym, aby wyjaśniać prawdy, które już zostały objawione. Ten, ten trend tak zwanej e, nowej teologii powstał w latach trzydziestych wieku dwudziestego. E, główni przedstawiciele Henri de Lubac, Jean Danielou i Henri Billard. Przepraszam, nie, zawsze nie umiałam wymówić nazwiska tego, tego ostatniego. Oni głosili właśnie potrzebę powrotu do źródeł teologii. Oficjalnie nie miało być to nic innego jak powrót do ojców Kościoła, do Pisma Świętego, ale tak naprawdę autorzy, którzy opisywali ten spór, jaki miał miejsce w tym czasie, dostrzegali, że ich celem było obalenie hegemonii neotomistów. Działali w latach trzydziestych, czterdziestych i jeśli później sobie to dalej prześledzimy, to okazuje się, że wcześniej ich prace były potępiane, natomiast oni właśnie Niektórzy z nich wpłynęli na drugi Sobór Watykański. Ich myśl charakteryzowała się również wyrażeniem sprzeciwu wobec filozofii scholastycznej. I właśnie de Lubac był tym, który mówił, że jest to ruch powrotu do źródeł, a nie jakaś nowa teologia. Konflikt. Główna linia tego konfliktu przebiera, przebiegała pomiędzy Dominikanami ze zgromadzenia świętego Maksymina z Tuluzy i z jezuitami z okolicy Lyonu. Polemika ta pomiędzy tymi właśnie dwoma poglądami, tomistycznym a nowym poglądem, miała miejsce na czasopismach Revue Thomiste, które było pismem dominikańskim, i Sources Chrétiennes, źródła chrześcijaństwa, to było właśnie wydawnictwo jezuitów. Artykuł Garrigou Lagrange'a, dokąd zmierza nowa teologia, miał być jednym już z kolejnych artykułów w tej polemice. Wcześniej było kilka innych artykułów, między innymi przełożony tych Dominikanów z Tuluzy, który był byłym studentem właśnie Garrigou Lagrange'a, Labournette. On napisał artykuł, w którym krytykował publikację de Lubaca i Danielu. Krytykował ich za to, że porzucają teologię scholastyczną, za to też, że wybierają system, który jest bliżej do subiektywizmu. No i co ciekawe, ten sam, ten sam Dominikanin, Labournette, nie zgodził się na publikację artykułu Garrigou Lagrange'a, który był wcześniej jego nauczycielem, artykułu właśnie Dokąd zmierza nowa teologia. Z obawy, że to jeszcze bardziej pogłębi ten konflikt między tymi dwoma zgromadzeniami. I więc ostatecznie no, zapewne dla Garrigou Lagrange'a było to no, niezrozumiałe, jakże to nie może w tym czasopiśmie wziąć udziału w tej dyskusji, a ostatecznie jego artykuł został opublikowany na łamach Angelicum w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Główne stwierdzenia Garrigou Lagrange'a z tego artykułu to, że nowa teologia jest powrotem do modernizmu. No i oczywiście były odpowiedzi na ten artykuł, ponieważ jego krytycy uznali taką ocenę za niesprawiedliwą.
Przejdźmy może zatem do zacytowania, do omówienia tego artykułu Garrigou Lagrange'a, dokąd zmierza nowa teologia. On na początku krytykuje tam książkę Henryka Billarda, jezuity, Nawrócenie i łaska u świętego Tomasza z Akwinu, w której przywołuje następujący fragment, który potem będzie krytykował, i podobne fragmenty możemy również znaleźć u Teilharda de Chardin. Gdy duch ewoluuje, niezmienna prawda utrzymuje się tylko dzięki jednoczesnej i współzależnej ewolucji wszystkich pojęć, zachowując między nimi te same związki. Która teologia, która nie byłaby aktualna, byłaby teologią błędną. Co z tego wynika, pisze Garrigou Lagrange? Otóż wynika to, że porzuciwszy fizykę Arystotelesa, myśl nowożytna porzuciła pojęcia, schematy, dialektyczne przeciwieństwa, które miały sens tylko w odniesieniu do niej. Myśl nowożytna porzuciła zatem pojęcie formy. Jakże czytelnik może uniknąć wyciągnięcia wniosku, że teologia świętego Tomasza, nie będąc już teologią aktualną, jest teologią błędną? Dlaczego zatem papieże tak często nakazywali postępowanie za świętym Tomaszem? Dlaczego Kościół postanowił w prawie kanonicznym, że filozofię i teologię mają profesorowie pielęgnować, a tychże przedmiotów uczynić alumnów według metody nauki i zasad doktora Anielskiego i za święte je uważać? Ponadto jakże się może ostać niezmienna prawda, jeśli oba pojęcia, które łączy czasownik być, są w swej istocie zmienne? Niezmienny związek istnieje tylko wówczas, jeśli coś niezmiennego tkwi w obu terminach, które łączy. W przeciwnym razie oba terminy byłyby nieokreślone i zmienne, jak fale na morzu, i nie dałoby się ich połączyć żadnym ścisłym ogniwem. My ten artykuł jeszcze omówimy dokładniej w kolejnych rozdziałach. Tutaj tylko przedstawiam jego fragment, gdyż później będzie kilka konkretnych wątków w tym artykule, z których najważniejszy będzie wątek poświęcony teorii prawdy i o tym powiemy sobie w kolejnych odcinkach. Oczywiście publikacja tego artykułu Garrigou Lagrange'a spotkała się z krytyką ze strony przedstawicieli nowej teologii, dlatego Garrigou Lagrange pisał kolejne artykuły, w którym wyjaśniał swoje stanowisko. Ta debata była bardzo ciekawa. W efekcie tej debaty pojawiła się wizytacja w zakonie jezuitów z Watykanu w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku, a rok później Henri de Lubac został usunięty z pozycji wykładowcy. Tak więc widzimy, że stanowisko papieża Piusa dwunastego było jak najbardziej po stronie Garrigou Lagrange'a, który był wtedy jego doradcą. Również w podobnym czasie, zaraz po tym artykule Garrigou Lagrange'a w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku papież Pius dwunasty wydał encyklikę Humani Generis, która również była odpowiedzią na ruch nowej teologii. Ten ruch krytykowała i o tej encyklice jeszcze sobie powiemy. Po wydaniu tej encykliki pojawił się nakaz, aby usunąć z biblioteki trzy książki i jeden artykuł de Lubaca i również artykuły, książki innych przedstawicieli nowej teologii, takich jak na przykład Danielou. I co jest bardzo ciekawe, no to te widzimy, że były te wizytacje, że ich dzieła zostały wycofane, że nowa teologia została w tej encyklice potępiona. No i co ciekawe, właśnie ci teologowie zostali kardynałami. Danielou został mianowany kardynałem przez Pawła szóstego, a de Lubac i Hans Urs von Balthasar przez Jana Pawła drugiego. I co ciekawe, kardynałem nie został żaden z dominikanów z klasztoru świętego Maksymina, którzy wtedy z nową teologią walczyli na łamach tych publikacji. W tamtym czasie Garrigou Lagrange już nie żył, o czym sobie jeszcze powiemy. A w tym czasie de Lubac, po tym jak wstąpił do zakonu, zaprzyjaźnił się z Augustem Valencinem. On był jednym ze znajomych Blondela, również przedstawiciela nowej teologii. I właśnie w ten sposób de Lubac poprzez Valencina, poprzez Blondela poznaje Teilharda de Chardin. Warto tutaj dodać, że gdy Teilhard de Chardin umarł, to de Lubac przygotował do druku wiele z jego prac, które wcześniej nie były publikowane, a on stał się jednym z jego głównych obrońców. Tak więc widzimy, że Teilhard de Chardin był związany z czołowymi autorami związanymi z nową teologią. Warto również dodać, że ten artykuł Dokąd zmierza nowa teologia to był jeden z pierwszych tekstów polemicznych wobec myśli Teilharda de Chardin. Co prawda Garrigou Lagrange nie wymienił nazwiska jezuity, ale zacytował jego tekst Jaka jest moja wiara, Comment je crois. On często taką miał metodę, że po prostu krytykował konkretne poglądy, a nie, a nie ludzi, dlatego nie wymienił jego nazwiska, ale ze względu na zacytowaną jego pracę, to również w tym czasie rozpoczęła się gorąca dyskusja na temat dzieł Teilharda i oczywiście jednym z największych jego obrońców był Henri de Lubac, a wraz z Garrigou Lagrange'em jeszcze był inny zakonnik, Philippe de la Trinité, który Właśnie krytykował Teilharda de Chardin. W artykule Dokąd zmierza nowa teologia, bardzo Was zachęcam, żeby cały artykuł przeczytać, gdyż jest bardzo bogaty, bardzo wiele wątków jest tam poruszonych. Garrigou Lagrange w zabawny sposób przedstawił styl Teilharda de Chardin. Mówila, mówiłam już Wam wcześniej trochę o tym charakterystycznym stylu. Garrigou Lagrange opisał go w następujący sposób. Zanim zaproponuje się nowinki, urabia się czytelnika. Na pierwszy rzut oka brzmi to niezbyt rozsądnie, jednak jeżeli się przyjrzeć z bliska, wydaje się to bardziej prawdopodobne i wielu ludzi się z tym zgadza. Następnie krytyce został poddany ewolucjonizm Teilharda de Chardin. Ponadto wcielenie słowa według tego nowego punktu widzenia miałoby być jedynie elementem powszechnej ewolucji. Hipotezę materialnej ewolucji świata rozciąga się na porządek duchowy. Świat nadprzyrodzony miałby trwać w ewolucji ku pełnemu nadejściu Chrystusa. I Garrigou Lagrange wskazał również na fakt, że Teilhard de Chardin nie nawiązuje do wypowiedzi magisterium Kościoła rzymskokatolickiego, że tworzy raczej własną wizję, która raczej przypomina heglowski ewolucjonizm. Napisał, że u Teilharda de Chardin nie ma mowy o soborach, lecz postrzega się wszystko z punktu widzenia biologii, uzupełnionej najbardziej fantastycznymi wizjami, przypominającymi wizję heglowskiego ewolucjonizmu, pozwalającymi tylko z pozoru zachować prawdy chrześcijańskie. Chodzi tutaj o pomysły, które pojawiły się w artykule Teilharda de Chardin pod tytułem Życie i planety z tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Więc jeszcze jedno, jeszcze jest jeden inny cytat z Teilharda de Chardin przytoczony w tym artykule o tym, że o niemożliwości, w jakiej znajduje się nasz umysł, aby pojąć w porządku zjawisk absolutny początek. Więc z tego stwierdzenia widzimy, że Teilhard neguje tutaj te tradycyjne dowody na istnienie Boga. W odpowiedzi dominikanin Garrigou Lagrange powoływał się na szereg autorów, którzy krytykowali i Teilharda de Chardin, i koncepcję ewolucji, ale o tej ewolucji jeszcze sobie więcej powiemy. Ten fragment z eseju Jaka jest moja wiara, który był krytykowany, to jest fragment, w którym Teilhard de Chardin przyznaje się do panteistycznych skłonności oraz wyraża swoją wiarę w ewolucję, która jest dla niego podstawą chrześcijaństwa.
I na przykład tutaj Wam przytoczę taki fragment z eseju Teilharda de Chardin, który Garrigou Lagrange krytykował. Jeżeli chcemy zachować Chrystusowi przymioty, które stanowią podstawę Jego władzy i naszego uwielbienia, nie mamy nic lepszego, a nawet niczego innego do zrobienia, jak zaakceptować do końca najbardziej współczesne idee ewolucji. Ewolucja, ukazując szczytowy punkt świata, czyni możliwym Chrystusa, podobnie jak Chrystus, nadając światu znaczenie, umożliwia ewolucję. Zwraca uwagę Teilhard, Teilhard, u Teilharda de Chardina Garrigou Lagrange zwraca uwagę na fakt, że w myśli Teilharda nie ma czegoś takiego jak grzech. Nie ma czegoś takiego jak grzech, tak to opisuje Garrigou Lagrange. U Teilharda tak oto świat materialny wyewoluował w dziedzinę ducha, a świat ducha miałby naturalnie ewoluować, przeobrażając się w porządek nadprzyrodzony i w pełni Chrystusa. Tak też wcielenie Słowa, ciało mistyczne, Chrystus powszechny miałby być kluczowymi momentami ewolucji. Zgodnie z koncepcją stałego rozwoju nie wydaje się to możliwe, by na początku historii ludzkości wystąpił jakiś upadek. Przeciwnie, dokonuje się stały postęp w dobrym, który triumfuje nad złem według tych samych praw ewolucji. Chodzi tutaj o koncepcję grzechu pierworodnego, jaką zaproponował Teilhard de Chardin, i o tej koncepcji grzechu pierworodnego, jak i o różnych innych aspektach powiemy sobie w następnym odcinku. To jest takie, takie wprowadzenie do tego, że właśnie mieliśmy dwie fazy. Na początku zaraz dwudziestego wieku modernizm, a lata trzydzieste, czterdzieste to jest właśnie nowa teologia, nowe nazwiska, które się tu pojawiły. Jak zobaczymy, większość z tych osób była skrytykowanych, stracili prawo do nauczania, ich teksty nie miały prawa być drukowane. W tym czasie również e, większość tekstów e, Teilharda de Chardin e, nie dostała imprimatur. Natomiast e, większość z tych osób, oczywiście Teilhard de Chardin też nie dożył, ale na przykład de Lubac stało się kardynałami, stało się ekspertami na soborze, co bardzo ciekawie pokazuje nam zmiany, jakie miały miejsce.